Spectral Klar pięćset pięć zero zero to bezbarwny lakier klasy V H S, który wykazuje się bardzo wysokim połyskiem i doskonałym efektem końcowym. Lakier mieszamy w proporcji dwa do jednego z utwardzaczem H sześćdziesiąt jeden piętnaście. Czas przydatności takiej mieszanki wynosi czterdzieści pięć minut. Aplikację przeprowadzamy pistoletem z dyszą o średnicy od jeden przecinek dwa do jeden przecinek cztery milimetra. Klar pięćset pięć zero zero aplikujemy w dwóch pełnych warstwach. Lakier ten posiada długi czas otwarcia, przez co doskonale sprawdzi się w wylakierowaniach całościowych, w szczególności w wyższych temperaturach. Doskonała rozlewność sprawia, że lakier jest w stanie odwzorować fabryczną strukturę. Czas odparowania między warstwami wynosi od piętnastu do dwudziestu minut. Lakier po utwardzeniu, zarówno w temperaturze pokojowej, jak i podwyższonej, cechuje się bardzo wysoką odpornością na zarysowania. Spectral Klar pięćset pięć zero zero dedykowany jest przede wszystkim do wylakierowań całościowych, gdzie zależy nam na wysokiej jakości powłoce o wysokiej głębi. W celu zwiększenia elastyczności powłoki lakierniczej, na przykład przy zastosowaniu lakieru na tworzywach sztucznych, do mieszanki komponentu A i B należy dodać od dziesięciu do trzydziestu procent środka zwiększającego elastyczność Plast siedem siedem pięć. Spectral. Technologie podnoszące efektywność warsztatu i zapewniające znakomite rezultaty.